Dziś 8 marca Ewangelia Łukasza, 5 rozdział wiersze od 27 do 32. Pójdź za mną. Takie słowa, chociaż zostały przywołane przez Łukasza, usłyszał celnik Mateusz i od razu poszedł za Jezusem. Od razu wstąpił do grupy uczniów, która przynależała Jezusa, do Jezusa. Słowo, które jest. Tak mocne, święty Paweł w jednym ze swoich listów nazwał słowem krzyża. Czyli jest to takie słowo, za którym ktoś potrafi stanąć, wziąć odpowiedzialność i oddać swoje życie za tego, do którego to słowo kieruje. A więc, jeżeli rozumiesz, że ktoś wypowiada do ciebie takie słowo, które jest oddaniem życia za ciebie, jest pełnią miłości wobec ciebie, to możesz zostawić wszystkie swoje rzeczy które dotychczas o Tobie mówiły, które stanowiły Twoje podpórki, bo uświadamiasz sobie, że żadna z nich nie równa się tej miłości, która w tym Słowie, Słowie pójdź za mną, jest Ci okazywana. A więc to Słowo pójdź za mną jest jakby takim przyspieszeniem tego wydarzenia krzyża, na którym Jezus Chrystus już całkowicie urzeczywistnił ten dar z siebie. Ale to Słowo już jest to słowo krzyża już jest obecne w tym powoływaniu ludzi, i dlatego ma ono tak wielką, wyzwalającą moc dla tych, którzy to słowo słyszą. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.